Dzień dobry, witajcie. Kolejna lekcja miłości. Poprzednio opowiadałam w języku angielskim, w języku hiszpańskim, teraz wracam do polskiego. I przyszła do mnie taka refleksja, taka inspiracja z tematu dosyć złożonego, jeśli tak można powiedzieć, ponieważ chciałabym dzisiaj opowiedzieć o historii lekcji miłości, której doświadczyłam w relacji damsko-męskiej. Ale nie będzie to historia romantyczna, tylko bardziej historia, która daje wielką odwagę, nadzieję na lepsze. Ponieważ z takiej perspektywy, ponieważ ja aktualnie jestem singielką i zerwałam albo zmieniłam, transformowałam moją relację, w której byłam. Była to dosyć burzliwa relacja i jakże cudowna. Jestem ogromnie wdzięczna, że mogłam doświadczyć wszystkiego tego, czego doświadczałam w tej relacji i z tym mężczyzną. Jednak nie to jest tematem tej opowieści dzisiejszej. Tematem tej opowieści jest, jak wychodząc z relacji możemy przekierować naszą uwagę na siebie. No i cóż, <laughs> tutaj było takie spotkanie. Było spotkanie z jedną z moich znajomych. I kiedy się poznałyśmy, zaczęłyśmy rozmawiać, rozmawiałyśmy na różne tematy i również na temat tego, jaka jest potęga kobieca i jaka jest potęga generalnie człowieka, kiedy wychodzi z jakiejś sytuacji. Tutaj w naszym przypadku wyszłyśmy z sytuacji relacyjnej. Wyszłyśmy, zakończyłyśmy relację. I wtedy, kiedy siedziałyśmy przy stole i rozmawiałyśmy, świeciło słońce, byłyśmy w naturze i <laughs> doszłyśmy do wniosku, jak niesamowicie potrafiłyśmy się rozwinąć dopiero wtedy, kiedy wyszłyśmy z danej relacji. I to nie tak, że ktoś czy coś nas blokował, tylko zauważyłyśmy, że Wtedy w relacji, i jest to naturalne, że kierujemy uwagę na tą relację, kierujemy uwagę, kierujemy naszą energię na drugiego człowieka. I to jest piękne i cudowne, bo przecież chodzi o to właśnie w tej relacji, żeby wspólnie współdzielić to, co mamy, współdzielić naszą przestrzeń, kreować coś pięknego, dzielić się, działać i wspierać nawzajem. Tak, ale w tym momencie, kiedy kończy się coś i kończy się ta relacja, wtedy ta pełna uwaga, która była kierowana na relację, na drugiego człowieka, na partnera, na partnerkę, może być bardzo cudownie i harmonijnie przekierowana na własną osobę. I zaczęłam działać inaczej. Po zakończeniu relacji zaczęłam działać inaczej. Zaczęłam tworzyć, zaczęłam więcej tworzyć. To znaczy, chciałabym <laughs> zaznaczyć, że i relacja jest cudowna, może być cudowna, jeżeli sobie na to pozwolimy. Jesteśmy gotowi na piękną komunikację, bo komunikacja to miłość. Sposób, w jaki się komunikujemy z samym sobą i z drugim człowiekiem, to dla mnie miłość. I kiedy jest bardzo dużo tej miłości, możemy w spokoju i możemy w harmonii wyrażać siebie i ta druga osoba również może przyjmować różne, różne rzeczy od nas i odpowiadać również w harmonii i spokoju. A kiedy tej miłości jest mniej, wtedy wkraczają różne schematy, które gdzieś tam i te bolączki, i te traumy, i to wszystko, co krzyczy, co woła, co chce wyjść, co chce się zamanifestować i chce być już gdzieś tam uzdrowione. Tak więc ta komunikacja. No i wtedy, kiedy rozmawiałyśmy z Anetą, dziękuję Ci serdecznie, Anetko, za tą rozmowę, poczułyśmy, że jest taka odwaga w zakończeniu czegokolwiek, ale szczególnie relacji takiej intymnej z partnerem, że jest odwaga i poczucie, że tak, teraz czuję tą moją moc sprawczą, ona zawsze tam była, ale kiedy uwaga jest przekierowana na inne tory, wtedy Czasami trudniej nam dostrzec tą moc sprawczą, to, że wiemy, chcemy odkrywać siebie, my jako kobiety i pewnie jako mężczyźni, mężczyźni jako mężczyźni, <laughs> swoją moc sprawczą mogą odkrywać. Bo to jest tak, że ja mówię z mojego punktu widzenia, ale ja wiem, że prawdopodobnie działa to tak samo w pozycji męskiej. Jest to uwarunkowane różnymi innymi czynnikami, ale przekierowanie uwagi daje nam ten potencjał zauważenia czegoś nowego, czegoś innego, czegoś, czego w relacji nie widzieliśmy. No i cóż, jakoś pamiętam też taką historię. Siedzieliśmy ze znajomymi w restauracji <laughs> i była w naszej ocenie kelnerka, no taka ze złym humorem, można to nazwać. Oczywiście nie wiemy, co się tam działo w życiu tej pani, więc też było w nas pewna doza zrozumienia. Ale do czego zmierzam? Znajomy powiedział, no i jak tutaj żyć pozytywnie, jak wychodzisz, chcesz być pozytywny, a dookoła ci robią pod górkę. Takie to tutaj uproszczenie, ale żebyście zrozumieli, o co chodzi. No i ja wtedy odpowiedziałam, tak, ale możemy wtedy, to jest bardzo taki trik ciekawy, że możemy przekierować naszą uwagę na coś pozytywnego. Nie skupiać się na tym, że ta pani jest taka zgryźliwa, czy niemiła, czy jeszcze jakaś, tylko skupić się na tym, że możemy być w restauracji, w ciekawym miejscu, doświadczać nowych potraw, nowych smaków. To tylko jakby przekierowanie uwagi. No i tak samo jak przekierowanie uwagi jest w tej historii z tą restauracją, tak samo przekierowanie uwagi może być w relacji. Nawet nie musimy kończyć naszej <laughs> relacji, bo czasami nie jest to jakby konieczne, żeby zrozumieć różne kwestie. I tak pięknie się uczyć wspólnie w miłości, właśnie tej miłości, w relacji tej miłości się cudownie uczyć. Ale czasami zdarza się tak i jeśli, drogie kobiety, drodzy mężczyźni, jeśli jesteście w tej sytuacji, że zakończyliście swoje relacje niedawno, bądź teraz jesteście w takim punkcie, że zastanawiacie się, co zrobić, Może to, co mówię do Was, da Wam jakąś otuchę, utuli Was takim ciepłym, ciepłym ogniem motywacji, że tak, że można, że nawet jak zakończymy jakąś relację, to możemy zbudować, być może to jest sygnał do budowania własnej relacji z samym sobą, tak? A jeśli zastanawiacie się, co zrobić, to może druga technika coś wam, może drugie moje zrozumienie coś wam da, że być może przekierować uwagę na to, co pozytywne w tej relacji, w tym partnerze, między wami. No cóż, to taki temat bardzo dla mnie ciekawy i miły i właśnie ja dostrzegłam wielką moją wartość w tym, że mogę poświęcić więcej czasu na siebie, dla siebie, a przy okazji też dla innych istot, które i innych ludzi, którzy są dookoła mnie. Wiadomo, najlepiej jest, żeby wszystkie relacje były w harmonii i w równowadze, ale żeby to się, że tak powiem, zamanifestowało, to ja czuję, że należy zaczynać od relacji z samym sobą. Tak więc dziękuję za wysłuchanie. Cieszę się, że mogę się dzielić. Cieszę się i raduję, że to tak płynie, bo naprawdę te tematy przychodzą do mnie i nagrywam je i czuję taką ogromną inspirację i radość wewnętrzną, że działam, że jestem, że mówię, że wyrażam siebie i że mam pozytywny oddźwięk, że ludzie piszą do mnie, znajomi piszą do mnie, że o różnych kwestiach, że to im zainspirowało, że dało jakąś wartość. Ja ogromnie, ogromnie się z tego cieszę. Dziękuję serdecznie, wdzięczność dla Was i pięknego dnia. Do usłyszenia.